Ciężki, ciężki. Patrzę w lustro, widzę twarz, nie tylko kształty. Otyłość to nie wyrok, nie muszę się bać, nie muszę się martwić. Moje ciało to piękno, każdy dzień to dar. Każdy kilogram to siła, to mój własny czar. Każdy centymetr mówi, że jestem wyjątkowa. Nie muszę być szczupła, by być kolorowa. W sercu noszę moc ogromną i czystą. Każdy krok do przodu to wygrana oczywista. Otyłość to nie wyrok, to część mojego życia. Mogę być modelką plus size, to moja siła. Kroczę po wybiegu, pewna siebie jak nikt. To piękno to nie rozmiar, to jak nosisz swój styl. Kiedyś myślałam, że muszę się zmieniać, dziś wiem, że mogę siebie w pełni doceniać. Każdy uśmiech w lustrze to mój triumf prawdziwy, bo jestem piękna tak, jak jestem i to jest szczery przywilej. Nie boję się krytyki, nie boję się słów. Idę swoją drogą, choćby krętą gdzieś tu i ów. Każdy dzień to szansa, by być sobą, to ważne. Otyłość to nie przeszkoda, to życie w pełni prawdziwe. Otyłość to nie wyrok, to część mojego życia. Mogę być modelką plus size, to moja siła. Kroczę po wybiegu, pewna siebie jak nikt. To piękno to nie rozmiar, to jak nosisz swój styl. Na wybiegu kroczę jak gwiazda na niebie. W sercu mam moc, nigdy nie kryję siebie. Każdy uśmiech, każda poza to moja wygrana. Jestem piękna, wyjątkowa, w tym jestem niezrównana. Otyłość to nie wyrok, to część mojego życia. Mogę być modelką plus size, to moja siła. Kroczę po wybiegu, pewna siebie jak nikt. To piękno to nie rozmiar, to jak nosisz swój styl. Patrzę w lustro, widzę twarz, nie tylko kształty. Otyłość to nie wyrok, to moje piękno, moja prawda. Każdy dzień to szansa, by być sobą prawdziwy. Mogę być modelką, bo piękno to moja siła, żywa i sprawiedliwa. Patrzę w lustro, widzę twarz, nie tylko kształty. Otyłość to nie wyrok, to moje piękno, moja prawda. Każdy dzień to szansa, by być sobą prawdziwy. Mogę być modelką, bo piękno to moja siła, żywa i sprawiedliwa. Ciężki, ciężki. Patrzę w lustro, widzę twarz, nie tylko kształty. To piękno to nie prawda, to jak no to nie rozmiar, to jak nosisz swój styl.